Hejka! Kolejny album. Prosty, bez udziwnień. Po prostu nie znam dokładnie osoby, która otrzyma ten album. To znaczy osobę wirtualnie znam, nie znam natomiast, jakie ma swoje potrzeby, czy album typowo przeznaczony do zdjęć, jedynie z najprostszymi kieszonkami, z dodatkowymi kartami, w które można wsunąć zdjęcia albo po prostu jakieś myśli. Z drugiej strony jest kieszeń na całą szerokość i długość strony i kolejna strona. Wszystkie oczywiście się powtarzają. Jest 5 kart, a więc zdjęć sporo wejdzie. Co można? Można jedynie tu jeszcze mniejsze wstawić i z tej strony też. Okładkę zostawiłam bez zdobień. Taki najprościejszy pójdzie w świat. Heja!